Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach ze wszystkimi dodatkami. Witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście głodni przygód dalszych naszej kolonii, wspaniałej, pięknej, najlepszej na świecie. No bo właśnie takie przygody będę starał się wam zapewnić. Dobrze, moi drodzy, na wstępie polecam zostawić lajka, suba, komentarz, jeżeli uważacie, że to, co robię, jest fajne, a myślę, że jest, ponieważ coraz więcej osób ogląda te nasze piękne wzmagania. Zmagania, nie wzmagania. Także myślę, że jest całkiem nieźle. Mam nadzieję, że wy również tak uważacie i że będziecie dzięki temu szczęśliwsi. W sensie, no, oglądając moje filmy, nie? Takie mam trochę nadzieję. Dobrze, Drizzt królewsko medytuje. Proszę, w końcu ogarnij to. No, jest dobrze. W końcu udało się to zamknąć, żeby nie stanowiło to problemu. No i teraz tak, bardzo bym prosił, żebyś może ogarnął tego typu rzeczy. Byłoby fajnie, tak myślę. Inhibitor odłamkowy, kompensowany uwięzieniem plus 20%. Jest git. Dobra, wiedza cały czas wzrasta, jeżeli chodzi o nasze badania. Nasycenie guli, to chcę ogarnąć w końcu, żeby było fajnie. Sally, gdzie idziesz? Dobra, tam to ogarnęliśmy. Jeszcze zapomniałem, że mamy mechlinka jednego. Także Drizzt, bardzo proszę, byś ogarnął sobie tego mechlinka. Normalization device. Gdzie jest ten mechlink? To jest dobre pytanie, na które chciałbym, bardzo bym chciał poznać odpowiedź. I czy to nie... A, o, patrzcie, ile mamy tego. To jest dość problematyczne, <laughs> bo jest tego coraz więcej jakby. <laughs> No nie do końca dobrze. Dobra, spróbujmy zrobić to tak. Jak tak, to spróbujmy zrobić to tak, jeżeli chodzi o nasiono guarlen, okej, możemy w sumie ogarnąć, czy nie? Nie, nie ma to sensu za bardzo. Chociaż jakbyśmy to tutaj zrobili.
Okej, potwierdź. Niech będzie. Zamontuj na, zróbcie to w tym miejscu jak tak. To też zamontuj na. Tu. To możemy odinstalować. Zamontuj na gdzieś w tym rejonie może. Nawet. O, tak. Tylko najpierw to trzeba będzie rozdupcyć. No dobra. Przestrzeń jest już zajęta, wiemy. No force walk. To też wiemy. Niegodna sypialnia. Ok, potrzebna naprawa mechanoida. Sally, bardzo proszę, byś się tym zajęła. Ok. Teraz tak. Należałoby w końcu zacząć tutaj coś wydobywać, nie? Także zamontuj nam. To robimy w ten sposób. Polecenia. Wydobądź. Boże, wydobądź tu. Robimy to tak, robimy to tak. Tutaj robimy w ten sposób. Może nawet w ten. Git. Okej. Tutaj zresztą też może być przejście, bo dlaczego by nie. Dalej. Tutaj będzie 7 na 4. Tu też będzie 7 na 4. To zrobimy tak, to zrobimy w tym miejscu wejście. Tu zrobimy troszkę mniej miejsca. Wydobądź. Właściwie to możemy zrobić tak i nie wiem, kurde, co ja tutaj robię. No tak będzie. Chyba powinno być spoko. No i dalej oczywiście też w tym guście coś. I tutaj wydobądź. Dobra. Powinno być chyba ok. Chyba, bo nie wiem, nie znam się. Mogę się mylić, ale po mojemu jest git całkiem znośnie. Czy może zamiast w ogóle inaczej zrobimy? Ok. Może nie całkiem inaczej, ale trochę inaczej. O tak. Jest git, bo tutaj w sumie i tak jest zabudowane, nie? To żadna różnica. Także będzie nieźle. I to będą komnaty dla gości w przyszłości. He, nie czuję, jak rymuję. Pięknie, pięknie. Dobra. Tu, kopiuj ustawienia. Tutaj klej ustawienia. Bardzo prosimy. Do kolonii raczej ich nie będziemy, w sensie gości zapraszać, no bo po co? Bez sensu. Czy ty jesz na broni? Jesz na broni. To proszę o przeniesienie. Pilnie transportu. To jest tak samo zresztą to. Bardzo dziękuję. Czy ktoś mógłby zająć się właśnie może tym Clean Sanctum?
Dobra, i zaraz ogarniemy Blood Hungry Festival. Myślę, że to jest fajna opcja. Także rozpocznijmy. Ta jest. Czy może nawet Sali może być mówcą? Lider. No lider jest obecny. O co ci chodzi? No dobra, nie to nie. Rozpocznij. Mamy kolejny festiwal. Także myślę, że jest nieźle. Pięknie. Przyjęcie teraz. I chyba znowu zające nam się <laughs> zalęgły. Dobra, do 8,4, bardzo ładnie. Zostało zakończone. Punkty rozwoju z 4 na 5 na Bluetooth. O, pięknie, zabawny. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dodatkowo jeszcze 2 godziny do konwersji. Także jest nieźle. Sali pierwszy poziom sztuki. Także bardzo ładnie. Tu Olek sobie działa. Bardzo fajnie działa, że działa. Dobra. 0,4 godziny. Tu mamy ogar pożeracze. Grupa ogromnych potworów z otwartymi paszczami przypuszcza. A tak. Czym ty kuźwa jesteś? Zobaczmy. Potężny monstrum z ogromną, pełną zębów paszczą i krótkim wężowym ciałem. Pożeracz potrafi skakać na odległości będące wielokrotną... No Boże. Pożeracz potrafi skakać na odległości będące wielokrotnością długości jego ciała, tylko po to, by pożreć kogoś w całości. Silnie żerące kwaszy żołądkowe szybko trawią żyjącą jeszcze ofiarę. Okej. O, dobra. To dość niedobrze. Dobra, one od razu chyba będą atakować, co? Coś tak mi się wydaje. To jest zając. Dobra, ziomek, konwersja. Orlow. To jest kuźwa Orlow. Dobra, Orlow jest już naszej wiary, także pięknie. No i teraz, moi drodzy, w takim wypadku eskorta, lecicie tutaj. Ziomeczki moje kochane, najmilsze. Krusza, zaraz ciebie też ogarniemy. Ty idź tu, Jackalope. Ty jesteś tu nam potrzebna. Drizzt idzie na pierwszy ogień. Keruszas, na razie stój tam, gdzie stoisz. Strusalta wyniesiemy tutaj, ty idziesz tutaj. Nick, idziesz też tu. Fa, idziesz tu. Deadlift jeszcze nie możesz, ty idziesz tu. Czeporlow też te rejony. Ty tak samo zresztą. I wy zostajecie na razie, bo nadciągają monstra przedwieczni. Dobra, spróbuj to naprawić. Priorytetyzuj naprawa.
Oj, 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 oj. Ale tych monstrów idzie. Oj, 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 oj. No i serio zapis. Ech. Dobra, ty idziesz tu na pierwszy ogień. Boże, nie, Drizzt, gdzie ty jesteś? Idź tutaj, jak tak. Ty, Falcon, idziesz tu. Ty idziesz tu. Dobra, dostał. Dobra. Git, git, git. Falcon. No co wy robicie? Dlaczego? Co jest? Skończcie ich jeść! Dobra. Gdzie jest Drizzt? Tutaj. Znokautowany. Strutalt! Nie! Falcon. Belrose! Dlaczego aż tyle? Dobra. Ogarnięci jesteście. Dobi. Oj, oj, oj. Co za bullshit, to ja nawet nie wiem, nie? Beznadziejny ten event. No patrzcie, co oni mi zrobili. Dwóch kolonistów ubitych. Co za beznadzieja. Dlaczego? Nie rozumiem tego zupełnie, jakby. Sully. Zobacz, jak to... Ja nie mogę, po prostu. Drizzt, nieśmiertelny, zniszczony, lewa noga, zniszczony świeże.
O, Jesus. Wiecie co? Sally. Idź i... Koagulacja. Drizta ogarnij. Siniak. Nie rozumiem. Jak to siniak? Oj, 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 oj. Bardzo źle się podziało. Kruszas, ty jesteś... Możesz się ruszać już, nie? Zając 18 urodziła, git. I co? I teraz dupa. Jackalope może już chodzić. Wspaniale. Bez sensu. <laughs> Dosłownie bez sensu. Beznadziejna mechanika. Wyjdźcie się, doładujcie. To wszystko też trzeba przetransportować jak najszybciej. Polecenia. Pilnie transportuj. Tak, poprosimy. Brak magazynu. Ajajajajaj. Arkan może już chodzić. Drizzt, jak to wygląda u ciebie? Czy ci noga odrośnie? Lewy bark rozpuszczony. Beznadzieja. Naprawdę beznadzieja. Dobra. Szybko ogarniajcie. Szybko, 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 szybko. Tutaj proszę naprawić mechanoida. Ogarnij. 500. Za mało w magazynie metalu. Pogromca istoty Kruszas. Średni ból. Nie. O właśnie. I teraz mamy możliwość sprawdzenia. Widzicie? On idzie dalej tutaj. Atak wręcz. I atak wręcz robimy. Lecz Kruszasa. I teraz tak, Drizzt. No i no... <laughs> Przecież to bez sensu. Jakim ci nie odrośnie noga i ręka. Miałeś się odradzać. Czy coś. Dobra. To robimy w ten sposób, jak tak. Co dalej? Co dalej? To by było fajnie to ponaprawiać, nie? Napraw. Okej. Gdzie jest buy? Tu jest buy. Zdrowie, operacje, dodaj zlecenie. Pytanie, czy jeżeli ja mu reumatyczny ludzkiego ciała w tym wszystkich jego aspektach w pewnym czasie jest w stanie uzdrowić każde stare zabliźnione uszkodzenie mózgu, aczkolwiek nie jest w stanie zregenerować utraconych kończyn, no to to nas nie ustawia jak tak. Czyni koloniści, śmiertelna choroba, frost, zdrowie, rana odczłowieczenie, są jak krwiopijcy, okej. Ale to tylko i wyłącznie przez... To się pojawia tylko i wyłącznie przez to, że krwawienie mu wywołujemy cały czas. No jest w pełni wyleczony. Nie jest w pełni wyleczony, bo kuźwa nie ma nogi, nie ma barku i nie ma oka.
Co za bullshit. Dobra, bionik. Badaj, badaj, badaj. Główne. Zobaczmy, jak to wygląda. Automatyczne wieżyczki. O kurde. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Podstawowo Drizzt ogarnia. Przydałyby się jakieś bioniczne części, nie? Zdrowie. Dodaj zlecenie. Stopę. Lewa noga, prawa noga. A która u ciebie jest zniszczona? Lewa noga. Zdrowie, dodaj zlecenie. No, lewa noga. Leków drizzt. Nie no, dlaczego? Ogarnijcie to. To bez sensu przecież. Kuźwa. Ech. Dobra, róbcie to. Sally, dasz radę. No przynajmniej na chwilę obecną, nie? No niech będzie. Oj, oj, oj. Esoteric Shape. Wymagane jest... Okej. Okay. Ideology. Kula disco możemy zrobić w sumie. Okej, i kula disco. Disco, disco, yeah. Jak to wygląda, jeżeli chodzi? Mamy trochę odłamków. Oszołomienie, arkan. Intensywny ból. Jeżeli chodzi o twoje zdrowie, tu nie jest źle. Myślałem, że one będą się... Oni będą się... Będą im się odrastać rączki, nóżki i tak dalej. Trochę nie bardzo mnie to cieszy, skoro tak się nie dzieje. Dlaczego tej broni nie chowacie tam? Dobra, Kruszas, odpoczywasz. Dezorientacja. Okej. Co to jest? Oszlifowany klejnot. Czekamy, aż może przybędzie do nas jakiś statek handlowy. Byłoby to na pewno na miejscu na chwilę obecną. Nie jest już zdezorientowany. Dobra. Kruszas, ogarniasz. Pięknie. Mamy to wszystko pięknie wybudowane. I teraz tak, jeżeli chodzi o obronę, czy możemy coś ciekawego zrobić? Pułapka jedzę śmierciożyciem. Pocisk śmierciożycia, okej. Mini wieżyczki. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Tutaj w przyszłości po prostu... Nie wiem w sumie. <laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zróbcie to tu, zrób to tu. I zrób to tu. I może jeszcze tak.
Ogarnijcie to w ten sposób. Następnie worki z piaskiem. Mogło być w sumie z ludzkiej skóry, to nie stanowi problemu. Tak, tak, tak i tak. Dobra. Zasilanie. Jeden conduit. Właśnie dlaczego tu nie ma prądu? A, to ma sens, jak tak. No dobra, zróbcie to tak. I zróbcie to tak. Jeżeli o to chodzi. Potrzebny materiał, nie mam metalu znowu. Once again, there is no metal. And we need metal. Ruda stali. Bardzo fajnie. Polecenia wydobądź, poprosimy. To wszystko powydobywać. Zróbcie jeszcze tak może. To ogarnisz. Ogarniesz w ten sposób. W sumie wszyscy, którzy możecie, zajmujcie się właśnie tym. Właśnie tym. Tyry, tyry, ty, tyry, tym. Council wydobywa rudę stali, ociosana 54%. Ok. I potrzebujemy gdzieś quarry zrobić. Jak tak. Connected Ritual. Ładnie idzie. Tu niestety na tym się kończy z tego, co widzę. Dobra, róbcie to w ten sposób dalej. Tu mamy już prawie ogarnięte. Zawsze to będzie większa siła ognia, nie? Farming Trader. To matka wieśniak Mo. Okej. Nie fajnie, że Farming Trader. No ale dobra, niech będzie. Nie będę narzekać aż tak mocno. Mamy ponad 10 tysięcy ryżu, także może być tak, że rzeczywiście to będzie stanowiło jakąś tam większą różnicę. Na to mam bardzo dużą nadzieję. Kruszec ogarnij to proszę. Jak tylko będziesz w stanie. Posokolos minus 8 stopni, cały czas jest tutaj utrzymywane. Także nie jest źle. To jest wszystko zabudowane, także powinno być git. Teraz, jeżeli chodzi o zwierzęta, o Jezus Maria. Panie kochany, kto to panu tak zepsuł? Okej, zróbcie to tak. I tak naprawdę możemy też parę tych usunąć. Tak. Tak, tak. Wielka czystka. Dobra, zróbcie to w ten sposób, jest git. Dobra. I teraz tak, Orlow, ty idziesz, ziomeczku, pohandlować. W ogóle statki się nie pojawiają, dlaczego? To jest bez sensu przecież. Kogutów nie, komponenty nie interesują nas. Soczewica czerwona, siano też nas nie interesuje. Naprawdę bez sensu, że tutaj jesteście, <laughs> jak mam być szczery. Iguany co najwyżej. Zresztą, czy to nam potrzebne? Raczej nie sądzę.
Mięso wybuchowego szczura, mięso strumbo. Nice. Dobra, minus 2,5 tysiąca chyba będzie git. Tak jest, akceptuj. Dokonano handlu. Pięknie. Dobra, mamy to ogarnięte. Kruszas sobie odpoczywa, także niech chwilkę jeszcze pośpi. No i co? I chyba zostawimy to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, także do zobaczenia. Hej, cześć i czołem, pa!